Dzisiaj będzie o krawatach i koszulach. Czy krawaty i koszule trzeba znieść i w ogóle, żeby kierowcy jeździli w czym im tam się podoba, czy koszule i krawaty odzwierciedlają jakość zawodu kierowcy autobusu. Cześć, ja nazywam się Dawid Góra i zapraszam Cię do kolejnego filmu, w którym wyjaśnię, dlaczego koszule są ważne w zawodzie kierowcy autobusu. Przychodzi mi na myśl taka historia z mojego dzieciństwa, gdzie patrząc na kierowcę autobusu widziałem koszulę, krawat i wyglądało to mega, mega elegancko. Zafascynował mnie ten zawód właśnie dlatego, że nosi się koszulę, a koszule wpływają na wizerunek. Nie tylko siebie, ale też firmy dbają o taką wizytówkę, że kierowca to porządek, a porządek znaczy autobus, firma, więc jeżeli każdy kierowca, który jeździ, który przewozi ludzi, ma koszulę i krawat, to jest to symbol danej firmy. No i teraz pytanie bardzo ważne, dlaczego krawaty zniesiono, bo do jakiegoś momentu w komunikacji miejskiej nawet wymagano krawaty do koszul. Czyli nie można było jak tutaj odpiąć sobie jednego guzika, trzeba było mieć go zapięte i krawat ściskał wręcz nam szyję. No miało to swoje minusy, szczególnie latem, kiedy było bardzo ciepło. Krawaty uciskały nam tutaj to miejsce, no bo wiadomo, jest to pewne wiązadło, które trzeba zrobić, no i panuje pewien dyskomfort. Komunikacja miejska poszła za modą, która odsunęła krawaty od wymogu i teraz nie musimy już jeździć w krawatach. To też jest fajne, że idziemy za trendami, nie jesteśmy zacofani. No teraz to byśmy musieli w muszkach pewnie jeździć, aczkolwiek w muszkach też dziwnie by to wyglądało. Bez krawata też jest elegancko i koszula jest jeszcze w standardzie. Ale oprócz tego latem można nosić tak zwane koszulki polo, które mają logo firmy i nazwę. I to też jest fajna opcja, bo w koszulach latem można nieźle się napocić, szczególnie kiedy mamy dużą szybę, szczególnie w Solarisach, gdzie ta szyba jest bardzo napromieniowana tym słońcem. Zresztą w każdym autobusie szyba jest duża.
I nagrzewanie tej szyby, a my na pierwszym froncie, no to jeżeli mamy koszulę, która nie przepuszcza powietrza, a siedzimy, więc plecy są nieoddychające, koszula uciska tutaj ten fotel, więc tam nie ma zbytnio wymiany powietrza, żeby się nie spocić. Więc na lato jest to dyskomfortowe. Fajnie, że komunikacja miejska właśnie poszła w tą stronę, żeby dać kierowcom właśnie taką przestrzeń na koszulki polo, które są bardziej przewiewne, bardziej wygodne i na lato sprawdzają się idealnie. Czy to, że są koszulki polo, wpływa to na wizerunek? Pogarsza ten wizerunek, bo przecież koszula to elegancja. Otóż nie, jeżeli jest to jednakowy ubiór, czyli każdy kierowca ma tą samą koszulkę polo z tym samym logiem firmy, w tym samym miejscu jest to umiejscowione, to nawet fajnie to wygląda, bo jednolicie. I tak jest w komunikacji miejskiej w Gdyni, gdzie pracuję ja i gdzie mogę pochwalić się, że fajnie to wygląda, gdzie kierowcy mają jednakowy ubiór, z tym, że różni przewoźnicy mają różne nazwy swoich firm. I to też jest ok. I teraz nie każde miasto ma w swoim zasięgu, w swoim standardzie koszule. Niektóre miasta no nie wymagają koszul i każdy jeździ w czym się tam mu podoba. I w moim zdaniem to nie jest zbyt dobre, bo komunikacja miejska ma być estetyczna, elegancka, a jeżeli ktoś jeździ w koszulce Star Warsa albo w koszulce z pingwinem, no to nie za bardzo <laughs> to służy wizerunkowi firmy, ale też całej, no, kierowca jeździ po mieście, więc jest wizytówką danego miasta. Wyobrażacie sobie, żeby w Krakowie jeździł kierowca z, nie wiem, z kaczorem Donaldem no, w koszulce? No dziwnie by to wyglądało. Kierowca właśnie kojarzy się z tą estetyką, więc powinien być odpowiednio ubrany, a żeby miasto kojarzyło się z całością, to wszyscy kierowcy powinni właśnie być ubrani jednakowo. Dlatego jestem przeciwko temu, żeby każdy kierowca był inaczej ubrany. Nawet jeżeli jest to elegancka koszula innego koloru, to też no fajnie by było, żeby było do wyboru kilka kolorów, ale nie za dużo, ponieważ wtedy byłby znowu rozgardiaż i chaos, który wprowadza, że kierowcy znowu by byli różni. Więc wprowadzanie różnych kolorów koszul też jest ok, ale nie w więcej niż 3-4 kolorach. Takie mam właśnie na ten temat przemyślenia.
Jeśli chodzi o krawat, no to poszliśmy tutaj za modą. W biurach nie używa się krawatów. Nawet kiedyś zrobiono taki fajny artykuł, już nie pamiętam gdzie i kiedy, ale czytałem go kiedyś, tak przypadkowo, że właśnie odchodzi się z biur od krawatów, bo nie wpływają na estetykę, przeszkadzają w pracy. No i za tym trendem właśnie się poszło i odsunęło się od krawatów. Kiedyś był to wymóg, a teraz krawat to zapomniana część ubioru. I tak samo jest w zawodzie kierowcy autobusu. Jak widzicie, ja osobiście noszę koszulę, mi się to podoba. Koszule są coraz bardziej udoskonalane wraz z technologią. Bawełniane są najlepsze, ponieważ najmniej przepuszczają, najbardziej są przewiewne, o, w taki sposób mogę to powiedzieć. No i tyle o krawatach i koszulach. Dajcie znać, czy u Was w mieście nosi się koszule i krawaty, jak to wygląda, jak myślicie, jak to wpływa na wizerunek miasta waszego, bo to też jest ważne. Bo zauważcie, że kierowcę kojarzy się z tym, jak jest ubrany, jak się zachowuje, jaką ma kulturę osobistą. To wpływa na ocenę przez potencjalnego zwiedzającego turystę, jakiegokolwiek byś tam nie dał, to wpływa na jego ocenę na temat danego miasta i myśląc o kierowcy, który mu się rzucił w oczy, myśli o danym mieście. I to tyle, do zobaczenia, cześć. No i tyle. Tyle z tego filmiku.